to zadanie zdefiniowania mowy nienawiści. Nadal tego nie zrobiliśmy, nadal tego nie rozwiązaliśmy. Kustom, ty masz ochotę próbować definiować dalej ten termin?
Jestem ciekawy, czy są takie inne przykłady. Na pewno są, skoro mamy ten jeden przykład takich zjawisk, które istnieją, a których nie da się za bardzo zdefiniować. W sumie nigdy aż tak nie grzebałem, nigdy aż takich poważnych rozmów nie prowadziłem tak intensywnie jak w ostatnich tygodniach, ale to jest bardzo ciekawe dla mnie, bo nawet widzę, że też na Wikipedii angielskiej jest hate speech i jest napisane hate speech is a term with varied, varied meaning and has no single consistent definition. Czyli zaczyna się definicja, że nie ma definicji. Ciekawe, ile jest takich zjawisk w ogóle na świecie. Bo tak jak mówię, odruchowo ja czuję to, czuję sens istnienia tego pojęcia, ale jak mam stworzyć jakiś logiczny wzór, jakąś definicję, to chyba się poddaję wtedy, bo mogę co najwyżej zrobić szereg przykładów, tylko musiałem zrobić tych przykładów pewnie z kilka milionów, bo pewnie tyle jest przykładów takich zachowań nienawistnych. To trochę bez sensu, bo to utrudnia robotę. Definicja jest lepszą opcją, a nie możemy tego zrobić.
No to jest ciekawe zagadnienie, to o czym wspomniałeś, Kustom. To, że ty czujesz coś, no na przykładzie, konkretnie na przykładzie tego terminu mowa nienawiści. Ty powiedziałeś, że intuicyjnie rozumiesz, czy może czujesz, co to znaczy, ale jednocześnie nie potrafisz tego zdefiniować. Ja widzę w tym niebezpieczeństwo. To znaczy podążanie za uczuciem niezweryfikowanym racjonalnie. Też nie twierdzę, że racjonalizm absolutny to jest najlepsza droga, tylko akurat w tym przypadku, w przypadku, gdy jest jakiś termin, który bywa na różne sposoby wykorzystywany, on wywołuje jakieś uczucia, nie weryfikuje się tego, co ten termin oznacza, ale za tym uczuciem się podąża, działa się zgodnie z tym uczuciem. Wydaje mi się, że to może prowadzić w niebezpieczne miejsca.